Pan Jan Rubczak, muszę przyznać, że jestem pod ogromnym pana wrażeniem, chociaż przyznaję, że nie, nie znałam pana z czasów pana aktywności artystycznej.
Bez przez
Ale zapoznałam się z pana życiorysem artystycznym i z całą piękną i bogatą, bogatym dorobkiem artystycznym i muszę powiedzieć, że ogromnie zafascynowała mnie pana, pana działalność na scenie i chciałam panu zadać kilka pytań, ponieważ jestem ja osobiście bardzo ciekawa, ale również myślę, że taka młodsza część słuchaczy i widzów chciałaby się dowiedzieć na przykład. Ja jestem ogromnie ciekawa, bo wyczytałam w pana życiorysie, że w latach pięćdziesiątych z niejakim panem Bogdanem Ciesielskim, panem Andrzejem Przybylskim i Ryszardem Gromkiem,
Przybielskim. Przybielskim.
a Przybielskim, mm, założyliście panowie taką grupę jazzową z mocno podejrzanymi fascynacjami w latach pięćdziesiątych. Jestem ogromnie ciekawa, co w tamtym czasie znaczyło to podejrzane fascynacje, na ile one były podejrzane, a dziś na przykład w wieku dwudziestym pierwszym, powiedzmy, no, tej, tej, w tych nowoczesnych trendach już nie są podejrzane. Na czym polegała ta, no właśnie taka dość kuriozalny trend, że zaliczał się do jakiejś takiej um, działalności podejrzanej w jazzie. Co, co to oznaczyło? Co to znaczyło?
W ogóle <clears throat> sam jazz, <clears throat> przepraszam, za, muszę się uruchomić głosowo, więc sam jazz był pewnego rodzaju, jak gdyby w danym okresie w sumie świata politycznego i wszystkiego, i on był podejrzany. Ja pani...
Imperialistyczny był, imperialistyczny.
Tak, tak. Ja pani powiem, ja pani powiem, jak ja pierwszy raz się zetknąłem z tym, z tym jazzem, oczywiście słuchając Wolnej Europy. Słuchaj, po, przyjechał do Bydgoszczy zespół tak zwany Armanda Gordona. No nic pani to naz- nie mówi, a ja, mnie też nie. Żeby się dostać na ten występ, ja wlazłem dwie godziny przed występem pod siedzenia widowni, bo, żeby wejść, bo ja nie miałem pieniędzy, żeby pójść. Więc siedziałem pod tymi i potem jak już rozpoczęła się, koncert się rozpoczął, wylazłem i pierwszy raz widziałem, to było bardzo wcześnie, i ten zespół Armanda Gordona mnie zafascynował, bo po prostu dla mnie to było coś nowego. A w ogóle z ciekawostką taką było to, że prowadził koncert niejaki Kierdziołek.
Ofierski, Gdzie choroba.
Psie choroba.
Więc ja potem go naśladowałem, ale to już margines. Słuchaj, tam proszę ciebie również był, była postać, którą też starzy no, historycy jazzu może pamiętają, Bogusław Wyrobek. Bogusław Wyrobek śpiewał też jazz jakiś tam śpiewał. Więc to było coś takiego, że dlaczego to było jakimś takim zjawiskiem, ten jazz niepodejrzanym, ale takim, no nie wiem, szukam słowa.
Takim A.
Słuchaj, i teraz ci ludzie, którzy przychodzili do mnie, to byli uczniowie szkoły muzycznej. To był Bogdan Ciesielski. On wówczas grał na puzonie i na fortepianie. Świetnie grał. Ryszard Gromek grał na lampie. Tego Ryszard Gromek, już taka postać dosyć później znana, w Czerwono-Czarnych grał.
A, okej.
Przybielski grał Andrzej na trąbce. Skąd on się tam wziął? <laughs> Mówiąc takim cudzysłowie wziął. Proszę ciebie. Myśmy, też to wspominałem, on marzył o tym, żeby grać i kupił sobie trąbkę. Jak on sobie tą trąbkę kupił, to jest w ogóle, nie wiem, czy mogę tego to mówić, ponieważ raczej nie opowiadałem tego. On podgrandził dwadzieścia dolarów w złocie. Rozumiesz? Tata miał schowane, ale tych miał dwudziestodolarowych bardzo dużo. Ja z nim poszedłem do sklepu muzycznego, raczej do, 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 na Długą, to jest taka ulica była. Tam on marzył o tej trąbce, widział tą trąbkę w swoich snach, proszę ciebie, i sprzedaliśmy tą dwudziestodolarówkę za cztery tysiące złotych u jubilera, a trąbka kosztowała gdzieś około trzech tysięcy. Ważną rzeczą było to, że u mnie w domu był fortepian skrzydło marki Schroeder, olbrzymie skrzydło, które dostał mój ojciec razem z mieszkaniem. Tak, tak, trofejny fortepian.
Trofejne.
Ten fortepian podobno jest jeszcze. W każdym bądź razie,
Czyli rozumiem, ten fortepian był dla pana jakby pierwszym pana kontaktem z instrumentem w życiu?
<laughs> co?
To był pierwszy instrument w pana życiu?
Miałem chyba sześć lat, bo ja do Bydgoszczy trafiłem mając sześć lat. Mój ojciec pracował w banku, był dyrektorem tego banku w ogóle. Na tej ulicy był blisko kościół, gdzieś dwieście metrów. No i ja, jako dobrze wychowany chrześcijanin przez rodzinę chrześcijańską, proszę ciebie, został zaprowadzony chłopaczek do kościoła I w kościele, proszę ciebie, zobaczyłem coś takiego jak organy.
Macie kawę w ogóle, czy nie macie?
Macie, tu stoi kawa.
A, a tam, tam goście?
A czy oni mają? Ale ja im nie prześlę, wiesz, bo ja nie... Ach, ma, nie ma coś ma.
Pasowaną.
Ja jestem tutaj y, naczelnym, ale y, <laughs> kablozwijem.
Jesteś naczelnym podsłuchiwaczem.
No, także zaraz się włączę.
Bardzo zazdrościłem Bogdanowi Ciesielskiemu, który grał, no on grał pro, już profesjonalnie. Tym niemniej, proszę ciebie, zostali oni wszyscy wyrzuceni ze szkoły muzycznej.
No, w tych czasach się wyrzucało.
Wyrzucało tro.
Ja, ja musiałem grać pod pseudonimem. <clears throat> Jak y, muzyka nieklasyczna, obojętniaka.
Tak.
Nie pochodząca z murów szkolnych, z korytarzy.
Tak.
Grana gdziekolwiek na zewnątrz, to trzeba było <laughs> trzymać mocną tajemnicę, bo był wylot natychmiastowy.
Ja celowo zadałam panu takie pytanie, ponieważ zdawałam sobie sprawę, że duża część słuchaczy młodych i, o, i widzów z pewnością pana nazwisko musiała gdzieś słyszeć, na pewno się zetknęła z tym nazwiskiem. Niemniej mm, trendy muzyczne w tamtych latach, czy takie właśnie mm, jakieś takie meandry nie, nie dla wszystkich znane, zaciekawią na pewno, dlatego zadam to pytanie. Ale ja panu zadam jeszcze jedno pytanie, bo to jest jakieś kuriozum, mianowicie takie, że pan, który ma wykształcenie techniczne po Politechnice Gdańskiej, jest pan dyplomowanym inżynierem.
Tak.
Jak to się dzieje, że w umyśle takim analitycznym jest tyle miejsca na właśnie działalność muzyczną, artystyczną i przy tym jeszcze taką kabaretową? To by się wydawało, że te dwie jakby strony natury mogą się ze sobą kłócić, a tymczasem one się świetnie jakby może uzupełniają. I tu przypomina mi się też Andrzej Poniedzielski ze swoją właśnie taką no, przygotowaniem zawodowym.
Mm-hmm. Przewspaniały człowiek.
Tak, właśnie, automatyk, inżynier, a na scenie facecjonista, kabareciarz, anegdocista i tak dalej.
Ponie...
Jak to się stało u pana, że to właśnie pan wybrał zupełnie, powiedziałabym, <clears throat> ekstremalnie różny zawód od tego, który potem w życiu normalnie pan uprawiał jako właśnie postać sceniczna? I nie tylko w teatrze, w filmie.
Nie było to łatwo. Dlaczego? Rodziły się mnóstwo anegdot wynikających z tego, że jak już wspomniałem w poprzednim odcinku, był taki aktor Zbyszek Bogdański, z którym mam kontakt, ma dziewięćdziesiąt pięć lat, znana postać polskiego filmu, i w teatru i w ogóle, et cetera, et cetera, który ja mówię, że on mi przybił na czole pieczątkę.
Na takim a la castingu. I ja mówię, że ta pieczątka nazywa się artysta. To jest, proszę pani, rzecz, która musi w człowieku tkwić. Nie może być tak inaczej. Jak już ktoś... Ja pani powiem jeszcze jedno bardzo istotne. Naprzeciwko y, przez Brdę mojego domu jest Teatr Kulturalno-Oświatowe.
To było liceum kameralne.
To liceum kulturalno-oświatowe mhm. ukończył znany polski aktor Jan Nowicki. Nomen omen.